Flash to jedyny superbohater, który biega szybciej niż prędkość światła, czyli 300 tysięcy kilometrów na sekundę. Foton potrzebuje 8 minut, by dotrzeć ze Słońca do Ziemi, a nasz heros mógłby wygrać ten wyścig z dużą przewagą, po drodze zatrzymując się jeszcze na masaż stóp. A biorąc pod uwagę nasz postęp naukowy, czemu i my tak nie możemy? Dziś dowiesz się, dlaczego niemal niemożliwe jest dogonić foton. Jak sprawić, by statek kosmiczny podróżował szybciej od światła? I czy możemy przełamać tę stałą? Teoria względności Alberta Einsteina mówi, że prędkość światła jest maksymalną prędkością, z jaką materia może się poruszać we wszechświecie. A jednak istnieją wyjątki od każdej, nawet najsztywniejszej reguły, prawda? Cząstki znajdujące się obok siebie są splątane. Ale nawet jeśli się rozpadną i przeniosą w przeciwległe zakątki wszechświata, nadal będą połączone niewidzialną pępowiną. A gdy stan jednej cząstki się zmieni, druga natychmiast to odczuje. I mówiąc natychmiast, mam na myśli szybciej niż prędkość światła. Einstein był surowym krytykiem splątania kwantowego, bo najwyraźniej podważało ono jego teorię. Jednak nie pomoże nam ono, jeśli chcemy przekroczyć prędkość światła, bo w tym przypadku to nie cząstka się porusza, a tylko parę informacji. Ważne jest to też, czy cząstka weszła do tunelu czasoprzestrzennego jak w Interstellar. Jest to hipotetyczna dziura w czasoprzestrzeni lub, jak to wyjaśniają w filmach, na mapie złożonej na pół. Wyobraź sobie, że wejście do tunelu znajduje się przy Ziemi, a wyjście przy Słońcu. Niby niedaleko, ale gdyby cokolwiek przeskoczyło między pierwszym a drugim punktem, stałoby się 500 razy szybsze niż prędkość światła. Jest jednak kilka problemów. Według fizyków wszystko, co podróżuje przez tunel czasoprzestrzenny, pochłania niebezpiecznie dużą dawkę promieniowania. Poza tym takie tunele są zdradliwe. Wsadź tam rękę, a czeka cię potężna eksplozja porównywalna z wybuchem supernowej. Choć niektóre z nich mogą okazać się pomocne. Są to wybuchy promieniowania gamma, występujące, gdy dwie gwiazdy neutronowe łączą się w jedną. Wybuchy są tak potężne, że fale promieniowania wewnątrz strumieni plazmy są szybsze od światła. Więc czy mamy już odpowiedź? Nie tak szybko. 300 tysięcy kilometrów na sekundę to prędkość światła w próżni. Ale może ona być znacznie niższa w każdym innym środowisku. Zazwyczaj fotony podróżują o 1/4 wolniej, a strumienie plazmy z rozbłysków gamma nie mają nic wspólnego z próżnią.
Oznacza to, że nawet jeśli fale promieniowania są szybsze niż fotony, nadal nie mogą osiągnąć 300 tysięcy kilometrów na sekundę. Tak blisko. Naukowcy, proszę was, nie możecie bardziej pogłówkować, by przekroczyć prędkość światła? Jak dokładnie naukowcy próbują to zrobić? W połowie lat 90. fizyk Siergiej Krasnikow stwierdził, że podróż szybsza od światła jest niemożliwa. Musimy zbudować specjalny statek, a potem ułożyć rury w wypaczonej czasoprzestrzeni. Celem jest stworzenie okrojonej wersji tuneli. Z tym, co najważniejsze, a bez promieniowania i eksplozji. Teoretycznie pozwolą one nam dostać się z punktu A do punktu B w mgnieniu oka i to dosłownie. Póki co jednak nie jesteśmy w stanie ani stworzyć międzywymiarowego świdra, ani rozpędzić układanki tuneli do prędkości światła lub chociaż do niej zbliżonej, czego wymaga plan Krasnikowa. Na szczęście istnieją bardziej realistyczne technologie, które przyciągnęły uwagę NASA. W 1994 roku fizyk z Meksyku Miguel Alcubierre oglądał Star Treka i nagle go olśniło. W serialu statek Enterprise wykorzystuje napęd warp, który przekracza prędkość światła, zakrzywiając czasoprzestrzeń. I to wcale nie jest fikcja. Wiele odległych galaktyk oddala się od nas szybciej niż światło. Nie dlatego, że są tak szybkie, a po prostu przestrzeń między nimi nie zawraca sobie głowy Einsteinem czy jego teoriami i rozszerza się z prędkością nadświetlną. Alcubierre wykorzystał tę sztuczkę w swoim projekcie. Napęd Alcubierre'a kurczy czasoprzestrzeń przed statkiem kosmicznym, jednocześnie rozszerzając ją za statkiem w specjalny sposób. Różne ciśnienia tworzą falę, która pozwala mu przyspieszyć tak bardzo, jak to konieczne, dzięki czemu z łatwością przekracza prędkość światła. To jak surfowanie, złap wielką falę, a wyprzedzisz każdego. Ale niestety, napęd Alcubierre'a wymaga dużo negatywnej energii, aby przyspieszyć. I nie takiej, którą czujesz, gdy twoja ex wchodzi do baru z kimś nowym. Jest to hipotetyczna i obecnie fikcyjna forma energii, której nikt nigdy nie widział. Ale gdybyśmy ją znaleźli, co wtedy? Czy przekroczylibyśmy prędkość światła? Nawet w tym przypadku czeka nas mnóstwo problemów. Co jeśli znajdziemy sposób na zbliżenie się do prędkości światła? Przyspieszając, wpadniemy w pułapkę, przed którą ostrzegał nas Albert Einstein. Ale z niego sztywniak! Robi wszystko, byleby pokrzyżować nam plany.
Umieśćmy w rakiecie grubego, dwumiesięcznego kociaka, ważącego kilogram. Gdy osiągnie 1/5 prędkości światła, nasz słodziak stanie się o 20 gramów cięższy. Może to ze stresu? Ale gdy statek przekroczy 90% prędkości światła, kotek będzie ważył już 2 razy więcej. Einstein stwierdził, że im szybciej porusza się obiekt, tym trudniej jest mu się poruszać. Masa ta zwana jest masą relatywistyczną i wynika z rosnącej energii, którą kot wytwarza podczas przyspieszania. Im bardziej ciało zbliża się do prędkości światła, tym trudniej jest mu się rozpędzać. Zbliżając się do prędkości światła, masa futrzaka zacznie rozszerzać się do nieskończoności. Nie da się zbudować rakiety, która nie rozpadnie się pod ciężarem choć jednego takiego malucha. Dlaczego więc Flash w biegu nie zmienia się w dżabę, tylko dalej jest tak samo zwinny i wysportowany? Naukowe wyjaśnienie jest tylko jedno. Oto Lighthack, bohater z czysto naukową supermocą. Kontroluje ujemną energię tak, by jego ciało miało ujemną masę i wyrównywało późniejszy wzrost wagi. Czy teraz wszystko się uda? Gdy osiągnie 90% prędkości światła, bohater zauważy, że czas zwolnił. To kolejny efekt relatywistyczny, który wyjaśnił Einstein. Co więcej, Lighthack będzie patrzył na świat jak przez tunel. Przy 99% prędkości światła przestanie cokolwiek widzieć. Nie oznacza to jednak, że oślepnie. Fotony, które trafiają w jego oczy, wykraczają poza widzialne spektrum. A gdy tylko przekroczy prędkość światła, czas wokół Lighthacka zatrzyma się, a on sam zostanie pochłonięty przez wieczny mrok. Teraz wie, jak to jest być fotonem. Ale co jeśli jest tak niesamowicie silny, że może pokonać ostatnią barierę? Jakich efektów ubocznych doświadczy po przekroczeniu prędkości światła? Jak pamiętamy, Lighthack ma supermoc i może zrównoważyć swoją nieskończoną masę. Jeśli jednak straci koncentrację i przestanie używać swojej supermocy nawet na milisekundę, gdy już porusza się szybciej niż światło, uderzy w asfalt z nieskończoną mocą. Cały stadion eksploduje, a asteroida, która zabiła dinozaury, będzie przy tym drobnostką. Ponieważ nie chcemy, by Ziemia przestała istnieć, wyślijmy Lighthacka w kosmiczną próżnię. Ale to z kolei sprawi, że cały wszechświat znajdzie się w tarapatach. Zgodnie z teorią Einsteina, czas sam w sobie będzie zapadał się z prędkością nadświetlną. Po przełamaniu bariery warp, Lighthack odkryje, że wszystko wokół niego się cofa. I teoretycznie mógłby dogonić siebie w momencie, w którym rozpoczął bieg.
Chociaż nie wiem, czy w ogóle dożyłby tego paradoksu. Otóż wszystkie fotony wyprzedzone przez Lighthacka to nie tylko cząstki światła. Są one też częścią reakcji chemicznych między atomami i cząsteczkami, a wszystko to dzieje się z prędkością 300 tysięcy km na sekundę. Gdy Lighthack przekroczy prędkość światła, stanie się on zbyt szybki, by wchodzić w interakcję z fotonami, innymi słowy stanie się niewidzialny. Jednocześnie przekroczenie prędkości światła i przegonienie fotonów pozbawi atomy w ciele Lighthacka zdolności do tworzenia wiązań chemicznych. Bohater przestanie istnieć jako jedna istota, albo zamieni się w chmurę pyłu, albo eksploduje z siłą 100 bomb atomowych, albo oba naraz. Ała! Dlaczego tak śmiały pomysł przekroczenia prędkości światła nie przynosi nic dobrego, stwarza same problemy? Zwolennicy Einsteina mają odpowiedź. 300 tysięcy kilometrów na sekundę to nie tylko prędkość światła, lecz i maksymalna prędkość każdej interakcji we wszechświecie. Stała ta jest zakodowana w istocie naszego świata. Jeśli spróbujemy ją zmienić, wszechświat nie będzie stał i patrzył, tylko nas wszystkich zniszczy. Ale przypuśćmy, że chcesz przekroczyć chociaż prędkość nadświetlną. Oddani fani teorii wieloświata proponują spróbować szczęścia w innym wszechświecie, w którym prawa fizyki działają inaczej. Być może w innych wymiarach z prędkością 300 tysięcy km na sekundę pełzają ślimaki. Problem w tym, że w miejscu, w którym rzeczy mają się zupełnie inaczej, nie przetrwasz pewnie nawet sekundy.